Rękę powożący tutaj koło kegla, ale piłeczka nie spadła. Jedziemy cały czas na czysto. I przeszkoda numer 3. I proszę Państwa, rozpoczął się przejazd. Przypominam, że przy 12 pojazdach, przejazdach, jeżeli będą przejazdy na czysto, będzie dogrywka.
Patrz, jak oni piłkami
Pojazd, proszę Państwa, bryczka. Przypominam, że konie to Limba i Melania. A my jesteśmy w tej chwili.
Chodź, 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 chodź.
Konie, proszę Państwa, to konie ziemnogwistek, Gniada, Bajka i ośmioletnia Wanila.
Będzie jechał.
Ważne, aby w zaprzęgu, proszę zauważyć, bardzo tak regularnie kłusujące obydwa konie. Chodzi o zachowanie rytmu, tempa, takiej regularnej jazdy do przodu. Tak jest, doping wskazany, jak najbardziej. Start.
Czekaj, bo tu jadą, chodź tu.
11. zaprzęg w konkursie.
Nie ma Damiana, chodź tu. Weź, nie.
Proszę Państwa, jedziemy. Zaprzęg rozpoczął przejazd. Pierwsza bramka na czysto.
Patrz, jakie ładne, patrz jakie. Co i metka?
Przypominam, że Bachus to sześcioletni konik rasy fryzyjskiej, a Alex również jest sześciolatkiem. Widzicie Państwo bardzo taki ekspresyjny, efekciarski chód w wykonaniu tej rasy. Konie zazwyczaj maści karej charakteryzują się bardzo wyniosłym, takim idącym z nadgarstka kłusem. Tutaj uprząż, dodatkowe pióropusze, to wszystko stanowi o wyglądzie i o ogólnej ocenie zaprzęgu. Piąteczka na czysto.
Nie mam włączenia.
I siódemka również.
Zrób zdjęcia, ale
Trzymaj te picie mocno.
Kurde, się na parę.
Patrz, to nadzieja,
I proszę Państwa, na czysto dziewiątka. W bardzo dobrym czasie. Minuta 48, 81 sekund.